Wszystko zaczęło się to w Kośmidrach. Przy naszej wspólnej rozmowie Marian mówi w chodzących, przy napojach chłodzących Marian mówi, ma tyle obrazów, chciałby je gdzieś wystawić. No trudno znaleźć czas, żeby tak wygospodarować, przyjść, wyluzować się, pobyć w gronie osób.
Także jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na mojej wystawie, dlatego że w trakcie zapraszania jednego z kolegów skomentował to słowami, czy mi się jeszcze to chciało. Coś takiego na stare lata. No a ja odpowiedziałem, ano jeszcze mi się chciało. Patrząc tutaj na Państwa tak licznie, w tak licznej grupie, widzę, że Wam też się chciało. Kiedy na początku września Krzysiu Łazikiewicz, organizator wystawy i główny inspirator, prowodyr i tak dalej, zaproponował mi jej zrobienie, próbowałem się wykręcić zbyt małą ilością czasu. Ale jak widać w końcu uległem i wyraziłem zgodę.
Dzisiaj spotykamy się po raz kolejny, już po raz 30 na wystawie z cyklu Galeria Spełnionych Marzeń. To już 10 lat, jak organizuję tutaj wystawy, a wszystko zaczęło się właśnie od pierwszej wystawy, na której również wystawiał swoje obrazy Marian Rosik, mój przyjaciel, weterynarz niepełnosprawny, który jeździ na wózku, który realizuje się poprzez malowanie właśnie takich żywych, ciepłych obrazów. Przez te 10 lat, tak jak już powiedziałem, odbyło się tutaj 30 wystaw. Wystawiane tu były prace i amatorów, i zawodowców, takich profesjonalistów jak pan Beksiński, jak prace Salvadora Dali. Przede wszystkim jednak tutaj wystawiają chorzowscy artyści tacy, którzy raczej nie mają szansy wystawić swoich obrazów w profesjonalnej galerii. Jesteśmy tutaj w galerii klubu Pokolenie Chorzowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej i tutaj właśnie sami organizujemy te wystawy. Nie da się ukryć, że jestem pomysłodawcą i głównym organizatorem tych wystaw. Kiedyś byłem przez weekend właśnie w domku letniskowym razem z Marianem i wieczorem siedzieliśmy, rozmawialiśmy o jego obrazach i tak dalej. I powiedział, no, że nie ma gdzie wystawić tych swoich obrazów. I rzuciłem tak od niechcenia, mówię, Marian, ja to zrobię dla ciebie, postaram się jakoś zorganizować taką wystawę. No i właśnie od pierwszego rzuconego słowa, słowa łatwo się rzuca, prawda, ale takie wyzwanie trzeba potem wypełnić. No i pierwsza wystawa bardzo była udana i była też taką zachętą, że trzeba to jednak może mimo wszystko kontynuować. I średnio rzecz biorąc 3 razy do roku robimy właśnie tutaj wystawy razem z kierownikiem klubu, z Ireneuszem Wartą. Dzisiaj jest wyjątkowo dużo osób, bo Marian Rosik jest taką ciepłą osobą, te jego obrazy są pełne radości, pełne życia, są ciepłe, ale tak samo są prace innych artystów, które są trudniejsze w odbiorze i wtedy nie ma tyle osób, ale na każdej wystawie jest od 40 do 100 osób. Jest to grono osób, które w zasadzie chce przebywać we własnym gronie, właśnie porozmawiać, niebanalnie spędzić czas w XXI wieku, w dobie internetu, w dobie środków masowego przekazu, takich szybkich jak telewizja, internet. Takie spędzanie czasu to jednak wymaga wewnętrznego samozaparcia i takiego wewnętrznego słowa, że chce się tak spędzać czas. I tu właśnie są ludzie, którzy właśnie w ten sposób chcą spędzić czas, chcą się nasycić tymi obrazami, przebywać wśród ludzi, którzy mają podobne zainteresowania, po prostu niebanalnie spędzić czas.